Co, co, co jest? Matko, ósma rano, muszę lecieć do ekipy, myślę, że będą źli. Ale odnowiłem mój dom, całkiem piękny jest. A tam mam samochód. Wszystko muszę odnowić. Dobra, jadę. Zagnę na wszelki wypadek. Okej, jadę. Może chyba zdążę i nie będą okad na mnie szli. O, tam chyba są. Dobra. Ech, dobra, chyba zdążę. Puk, puk!
Włazić.
Chyba przeszedł.
Idę.
O, myślę, że chyba zdążyłem, tak?
Dlatego się
Tak.
No.
To co, idziemy kupić te fajerwerki?
Tak.
Tak.
Chodźcie. Co? Mamy sporo czasu, ale dobra, chodźcie.
Sylwek będzie.
Gdzie zaparkowałem? Na tym?
Dobra, właśnie do mojej fury. Odnowiłem ją.
Samochód.
Dobra.
Pyk.
Dobra. Zbyszek, idziesz do... tutaj? Tutaj jesteśmy. Skąd ty, skąd ty wziąłeś samolot?
Suń się. O.
Gdzie on jest?
E, nie wiem. Po, poleciał se gdzieś.
A tam jest!
Tam.
<laughs> Co za pirat lotniczy. Dobra, je, jedziemy.
Co za chłop.
No chyba tak. Okej, to tutaj. Wyłazić z fury. Okej, dobra. Eee, a, jeszcze tutaj nikogo nie ma.
Pirat drogowy.
Ale dobra, to... Będę się bawił w kasjera, dobra. No chodźcie.
Dzień dobry, chcę kupić tą fajerwerkę.
Nie no, wszystkie są tutaj. Duże. Jakie chcecie?
A. Ten to wziąłem.
Eee, ja wezmę niebieskie.
A, a różne.
Weźcie jakieś kolory. Różne są kolory. No weźcie sobie jeden kolor.
Czekaj.
O, lak, lak.
O.
Aha, były.
Tylko jeden kolor.
Mam.
Dobra, to ja, to ja zapłacę.
Jeden kolor.
Odsuńcie się.
Tak. To samolot.
Dobra, dobra, dobra. Jest w kasie, dobra, jedziemy do domu mojego. Zidek, siadaj.
Już idę. Czekaj. Dobra.
Dobra.
No i eja.
Mhm, no. Patrzcie, co ja odnowiłem.
No. Niezła chałupa.
Odnowiona po prostu.
Nie obrazić się za tą ścianę, że w nią wjechałem?
Ale gdzie niby wjechałeś?
Samolotem.
Uwaga na łby, dobra.
Au.
Nie no, nie, jest, dobra, wysiadać.
Kosiarka śmierdzi. Czekaj, wezmę ci kosiarkę.
No bo patrz, bo to się zaryło. Patrz.
To go zabierz stąd.
Okej.
Dobra. Widzicie, to odnowiłem ten mój ogródek. Dobra, chodźcie.
Nie pytam.
No dobra, proszę ważyć. Wszystko ogarnąłem i jest ulepszone wszystko.
No.
E, po co ci gaśnica?
No ale...
Na wszelki wypadek, gdyby był pożar, to musiałbym zgasić, co?
E, dobra. Ja więcej nie pytam.
Mm.
Dobra, to...
To, takie, to tak jakbyś się spytał, po co ci piekarnik.
To jest grzejnik.
Nie, ja, ja tutaj w przykładzie powiedziałam, a ty wziąłeś to na poważnie.
A.
Dobra, dobra, nieważne. Usiądźmy sobie i obejrzmy coś. Moment, włączę. O, coś nowego, dobra. A więc przypominam wam, że dzisiaj jest o dwudziestej, e, o dwunastej w nocy będzie pokaz fajerwerków w nocy przy ratuszu, więc myślę, że okaz będziecie z przyjaciółmi, znajomymi, z dziećmi dorosłymi, więc zapraszam. E, to co? E, mamy swoje fajerwerki, chyba będzie lepsza impreza, tak? Czy jak myślicie?
Ja mam.
Dobra, to czekamy, jak będzie noc, dobra?
No.
Dobra.
A few moments later.
Ech, która to jest godzina?
Już zbliża się północ.
Mm.
A, dobra, to chodźcie, puszczamy te fajerwerki przy, w moim dachu.
Dwunasta?
Okej.
Dobra, tutaj jest lepszy widok. Tutaj będzie lepsze miejsce. To kto puszcza pierwszy?
Ja na końcu.
No to odpalaj. Arek, chodź tu.
Idę, idę.
Fajne. No dobra, dobra. Może... Dobra, Ola teraz. No i... Arek, puszczaj.
Uwaga! Pójdzie ich masa.
No. To dobra, tyle, wystarczy, tyle wystarczy.
Też mogę ja?
Tak, teraz ty. Wow! Poszło tylko, że to a, aż teraz tylko nie zauważyłem. Dobra, dobra, stop, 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 stop. Dobra, teraz moja kolej. Ej, może spróbujemy wszyscy razem, co?
No tylko rak mi się pojawił.
Eee, no okej, dobra. Ustawcie się tutaj obok mnie. Botek, nie wszystkie naraz. Fidek, Zbyszek, Ola. Zróbmy takie kółko. Dobra, trzy, dwa, jeden, go. O, ale poszło. Ale fajne, może trochę popuszczamy i potem pójdziemy się czegoś napić i coś zjeść, tak?
No.
E, a tak, bo okaz będą puszczać przy, przy ratuszu fajerwerki, może tam zobaczymy.
Okej.
Dobra, jeszcze zostało około dziesięć minut, więc jeszcze się trochę pobawmy. Dobra, zobaczę ile minut, sekund zostało, dobra, zostało piętnaście sekund do północy. Odliczamy? Okej, jest jedenaście, okej.
Nie.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć,
Osiem,
Sześć,
pięć, cztery,
pięć,
cztery,
trzy, dwa, jeden.
trzy, dwa,
jeden.
Szczęśliwego nowego roku!
nowego nowego roku.
Szczęśliwego nowego roku.
Żegnaj roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Oh, oh, oh. You gotta listen up, listen up. There's not a thing that I can do again.